Człowiek i katedra jego umysłu. Współczesny człowiek wzniósł w swoim wnętrzu monumentalną świątynię, katedrę ku czci samego siebie. Nie uznaje autorytetów poza sobą, jego jedynym dogmatem jest samowystarczalność. Nie ma ołtarza dla Boga, bo ołtarzem jest On sam. Nie ma tabernakulum, bo centrum adoracji jest jego ego. W tej świątyni witraże nie przepuszczają światła prawdy, a jedynie załamują je tak, by schlebiać jego upodobaniom. Kolumny wyrzeźbione są w kamieniu pychy, a sklepienia wznoszą się nie po to, by chwalić Stwórcę, lecz by zamknąć umysł w wspaniałej złotej klatce. Wielkie średniowieczne katedry wznosiły się na kolumnach wiary, nadziei i miłości, ale katedra współczesnego człowieka opiera się na czterech innych filarach. 1. Pycha to najsolidniejszy fundament. Człowiek czuje się samowystarczalny, nie potrzebuje Boga, bo wierzy, że posiada całą prawdę w swoim umyśle. Chrześcijańska pokora, która uznawała małość człowieka wobec boskości, została zburzona i zastąpiona przez wyniosłość nieograniczonego rozumu. 2. Wiedza bez mądrości. Nie sama wiedza jest zła, ale wiedza oderwana od prawdy i dobra. To jest drzewo Edenu, którego owoce człowiek postanowił spożywać bez żadnych ograniczeń. Inteligencja bez moralnego porządku staje się narzędziem zniszczenia. 3. Relatywizm. W tej katedrze prawda absolutna została wygnana. Nie ma dobra ani zła, nie ma prawd uniwersalnych, są tylko osobiste opinie. Każdy buduje swój własny dogmat według własnej wygody, a największym grzechem jest ośmielenie się powiedzieć, że coś jest niewłaściwe. 4. Materializm historyczny. Historia nie jest już czytana w kluczu opatrzności, ale postępu materialnego. Boga zastąpiły ideologie, niebo rzekomym ziemskim rajem utopijnym, a zbawienie walką klas, konsumpcjonizmem lub postępem technologicznym. Współczesny człowiek uczynił ze swojej pychy herb, duma się ze swoich pasji, nałogów, grzechów, nazywając je tożsamością, prawami lub wyzwoleniem. Nie dostrzega już zła, które wyrządził, ponieważ każda krytyka jego stylu życia jest interpretowana jako zniewaga jego godności. Sumienie, niegdyś echo głosu Boga w duszy, zostało uciszone przez huk jego bałwochwalczego ego. Ta katedra nie ma kaplicy dla Boga, nie ma miejsca na ciszę modlitwy, bo umysł człowieka jest pełen hałasu, nie ma świętych obrazów, bo pozbył się wszelkich transcendentnych symboli, nie ma konfesjonału, bo nie ma grzechu, nie ma miejsca na Eucharystię, bo nie ma boskiej obecności na jego ołtarzu.
Kiedy wąż szepnął, będziecie jak bogowie, Księga Rodzaju 3,5, człowiek potraktował to poważnie. Postanowił panować we własnej katedrze, nie zdając sobie sprawy, że ten pałac jest jednocześnie jego więzieniem. Odrzucił bojaźń przed tym, co ostateczne, bo wierzy, że piekło to tylko średniowieczna bajka. Ale prawda jest taka, że sprawiedliwość Boża nie jest mitem, a każdy czyn ma konsekwencje. Rachunki duchowe trzeba płacić, a odsetki rosną. Choć człowiek stara się to ignorować, nadejdzie moment, kiedy ta katedra zawali się pod własnym ciężarem. Nie ma struktury, która by się ostała, gdy jej fundamentem jest kłamstwo. A kiedy wszystko runie, zorientuje się, że daleki od bycia Bogiem był tylko prochem i popiołem. To był Dzwonnica z Vendée. Zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie. Cześć, kochani wojownicy w Panu, i niech Bóg was błogosławi.